Dzień dobry, dobry wieczór, akwarysta niedzielny. Ciąg dalszy odchudzania mojego akwarium. Dzisiaj wyleciało pół wiadra wąkrotki a, i dwa dość sporych rozmiarów kamienie. <clears throat> No bo mi rosną te moje e, mirabelki. Rosną i to rosną do rozmiarów takich, których się nie spodziewałem. E, zaczynają tutaj się e, dosyć mocno ganiać, więc nie mogą się obijać o, o <laughs> wystrój wnętrza, że tak powiem. Trochę kurzu wznieciły, bo była mała, mała zadyma przed chwilą. Starły się dwie w dosyć mocnym pościgu i, i podniosły w górę cały syf, który opadł po podmianie wody, bo dzisiaj robiłem podmiankę. A jeszcze filtry nie zdążyły tego pozbierać wszystkiego. No, nie wiem, czy jest ładniej, czy nie jest ładniej, no ale no, miejsca troszeczkę przybyło, przy, przybyło trochę litrów wody przede wszystkim, bo kamienie, te dwa, które wyrzuciłem, to jakieś z pięć kilo pewnie obydwa razem ważyły, więc parę litrów wody yy, przybyło. No i wąkrotka ta tutaj, przedtem było tutaj z lewej strony całe zarośnięte. Wziąłem to po prostu, wywaliłem do wiadra. Nie wiem, co jeszcze zrobię z tą wąkrotką. Bardzo fajna roślina, podoba mi się, ale, ale no rośnie, rośnie <laughs> za szybko e, tutaj u mnie. E, co jeszcze? Mm, te moje kiryski e, zaczęły regularnie co podmiana składać ikrę i tak sobie stwierdziłem, nie wiem, czy to będzie zobaczycie, a, a tutaj, tu, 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 tu jest taki pojemniczek, ten mój kotnik taki na zewnątrz. A stwierdziłem, że no okej, skoro one tak składają tą ikrę, to ja może się pokuszę o to, żeby odchować parę tych sterbaj, sterbaj sobie, żeby, żeby mieć a, trochę tą, tą, tych kirysków więcej. No ale nie wiem, jak wy to robicie, jak wy zbieracie z szyb tą, tą, tą ikrę, bo ja za cholerę nie mogę tego oderwać. Ani karta kredytowa, ani e, wkład do tego nożyka do tapet, e, paznokieć. E, za każdym razem, kiedy próbuję, No po prostu uszkadzam te jajeczka, znaczy tą ikrę. Ona jest tak mocno się trzyma, ja nie wiedziałem, no dosłownie jakby na gluta były, były przyklejone, na super glue. No, <laughs> u jakimś cudem jeden liść z walisnerii był przy, przy samej szybie i na tym liściu tam dwa jajeczka się przykleiły, więc ten, ten liść oderwałem i wsadziłem do tego kotnika. No zobaczymy, czy z tych dwóch jajeczek cokolwiek się wykluje. <clears throat> Nie wiem, czy ta ikra była zapłodniona, czy nie była zapłodniona, no ale no jest w kotniku tam ten liść i, i, i już trzeci dzień, także muszę poczytać najpierw, po jakim czasie się wykluwają te sterbaje. Um, tak poza tym nic wielkiego się tutaj nie dzieje. No, chciałbym, żeby się rozmnożyły mi zbrojniki, ale no jakoś im tutaj nie idzie. Zresztą też się nie znam na zbrojnikach, nie wiem, czy mam samce, czy mam samice, nawet nie wiem, czy mam te pięć sztuk, które tutaj jest. E, to nie jestem pewny, czy to są te L sześćdziesiąt sześć, czy, czy wszystkie są po prostu jednego gatunku, a już nie mówię o tym, czy samce, czy samice. Nie potrafię tego, tego rozpoznać. Niby są różne, jedne mają jakieś takie na tych przednich płetwach takie jakieś bardziej, bardziej krzaczaste te, te płetwy od tych innych, ale nie wiem, czy to jest wyznacznik tego, czy to jest samiec, czy to jest samica. Wyskoczył mi znowu jeden drobnoustek, ale to, to jest chyba normalne przy, przy takim akwarium, gdzie tak duże ryby jak te moje mirabelki zaczynają się ganiać, więc te drobnoustki też uciekają w popłochu i a ja mówię, mam nieprzykryte, znaczy częściowo jest przykryte to akwarium, ale częściowo jest otwarte, więc jeden drobnoustek susz, suszkę znalazłem na podłodze, prawdopodobnie w popłochu, uciekając przed, przed mirabilisami, postanowił podskoczyć do góry i wyskoczył. Tyle. sześćdziesiątkę Wam zrobię jutro, a może dzisiaj Wam ją pokażę przed, przed yy, serwisem yy, za chwilę, yy, bo tam się też troszeczkę zmieniło. No tutaj, tutaj yy, ciągle czekam na tarło, ciągle czekam na tarło yy, mirabelek, yy, ale to mówię jeszcze, ryby są młode, ryby mają parę miesięcy, chociaż urosły na potęgę. <clears throat> Tu jeden kolega pisał do mnie z Polski, bo bardzo chciał mieć te ryby, nawet chciał, żebym mu je z Norwegii wysłał do Polski, ale, ale to No mi się nie bardzo ten pomysł od początku podobał, bo no, no temperatury tutaj są takie, jakie są. No, temperatura w nocy to spada do minus tam dwunastu piętnastu stopni, e, więc ten transport, który tam miały jechać te ryby, mimo to, że tam ten boks styropianowy i tak dalej, i jakieś tam te wkładki grzewcze, a mi się wydaje, że to musiałby po prostu wieść ktoś, kto by naprawdę nad tym czuwał, a nie po prostu wrzucił tylko tyle, że do, do, do samochodu i, i no na promie trzeba by było to zabrać do kabiny. Nie wiem, czy, czy, czy taki kierowca by to tak podszedł do tego tak rozsądnie. No dobra, nie będę wam za wiele nawijał. Akwarium, jak widzicie, no troszkę się zmieniło, ale nie za bardzo, tak jak, jak to u mnie. <laughs> U mnie zmiany e, są takie, że nie wnoszą żadnych zmian e, kosmetyczne. E, pokażę wam sześćdziesiątkę przed, przed podmianą, a jutro myślę, że e, e, zrobię wam z sześćdziesiątki już taki generalny, generalny film. E, Dobra, trzymajcie się, krótka wrzutka na koniec sześćdziesiątki, jak wygląda teraz.